Siema, y, dzisiaj wam pokażę, gdzie najtaniej kupić Oculus Quest dwa, czyli gogle V R. Pierwszy sklep to będzie amazon kropka p l, Oculus Quest dwa. No, tutaj macie słabe oferty, ale no, jak będziecie chcieli kupić, to kupujcie, nie zabraniam. I przejdźmy do kolejnego sklepu, czyli X kropka com. X kropka com to jest taki jakby sklep dla graczy i y, dajemy kursor na gaming i stri-, streaming. Y, mm, dajemy kursor na V R, Virtual Reality. Dajemy gogle V R. Wchodzimy. Tu macie też mało wyborów, ale na Allegro y, takie rzeczy też możecie znaleźć, bo kolejny sklep to będzie Allegro. To jest najdroższy i ten jest najdroższy chyba. Możecie sobie sprawdzić. Więc przechodzimy do kolejnego sklepu, czyli Allegro. Na Allegro możecie wpisać, we wszystkim wpisujecie Oculus Quest dwa, wchodzicie w Oculus Quest dwa na Allegro. Y, naj, mm, czekajcie, najwyżej. No i tutaj macie, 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 ale tu możecie sobie popatrzeć. <coughs> Przepraszam, jestem chory. Możecie sobie tu popatrzeć, ale możecie kliknąć cenę z dostawą od najniższej i lecicie. Oj, przepraszam. O, na przykład tutaj takie za tysiąc sześćset o dwieście złotych taniej. Oculus Quest dwa, sześćdziesiąt cztery gigabajty, stan bardzo dobry. Tu pan pokazuje. No i przejdźmy do kolejnego sklepu, czyli Media Expert. Tutaj dajemy kursor na gaming, okulary V R i tutaj na dół i gogle V R Oculus Quest dwa, sto dwadzieścia osiem gigabajtów, dwa tysiące trzysta złotych. Tutaj możecie sobie popatrzeć, jakieś inne tu są, o wiele droższe. Ten jest jakiś ładny. No. I, i ostatni sklep, w którym, y, pokażę, to jest ich oficjalna sk-, y, strona. Y, dajecie produkty MetaQuest dwa i wchodzi wam.
I macie za czterysta euro. Y, tutaj jest czterysta euro. Y, polecam y, kupić to. Meta Quest dwa Resident Evil cztery bundle. Tu macie Beat Sabera za darmo w pakiecie i Resident Evil cztery. A jak Meta Quest dwa, to jeszcze drożej wam wyjdzie. Ale polecam Meta Quest dwa Resident Evil cztery, to wam wyjdzie jeszcze taniej. A żeby nie było, to czterysta euro. To pokażę wam, ile to jest złoty. tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia groszy. Y, dziękuję, y, że wpadliście na ten odcinek i do widzenia. Y, znaczy, papa po prostu.